To jest właśnie ten nowy kijek, o którym wam mówiłem, że on się będzie nadawał świetnie pod duże ryby. No i w końcu jest test tej wędki. Pięknie, Wojtek. No i do wody. Super, brawo, piąteczka.
Biara.
Cześć, witajcie na kanale Wędkuj z Bigfootem. Dzisiaj po raz pierwszy od przynajmniej roku jestem na łowisku specjalnym, ale nie jestem sam, bo jest dzisiaj ze mną syn i jeszcze teść, także rodzinny wypad. A, no jeszcze gdzieś tam jest kolega Rafał. <laughs> Wojtek już się cieszy. Przyjechaliśmy dzisiaj, żeby połowić duże ryby, no jako że to łowisko specjalne, także mam nadzieję, że będą duże, tak, i większe.
I większe! Większe, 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 większe!
Tak, tak. Młody się cieszy, także myślę, że będzie fajne łowienie. No a teraz bierzemy się za rozrobienie pelletu i zanęty. No i już, stop. O, widzisz, woda ścieka i odkładamy sobie, tak? I to sobie poleży. A tą wodę zostawiamy na razie, dobra?
Zielony.
Teraz bierzemy tą zanętę zieloną, tak?
Tak?
Otwieramy, cyk.
Tak.
Tu mamy zanętę, ona sobie też odpocznie i co? Rozkładamy wędki, tak? Patrzcie, syn już przygotował tutaj przynęty wszystkie. Którą zakładamy? Taką pomarańczową.
Tak. Tak.
Dobra. Wojtek, i co? Teraz tata nie będzie wiedział, co ma w środku, tak? Jak potwierałeś wszystkie. <laughs> Co?
Ale ja znam jakie.
Ty wiesz, tak? No dobrze.
To zobacz. Pomarańczowy, niebieski, żółty, biały i zielony, biały, pomarańczowy, różowy.
Wojtek, idź zobacz, bo tam chyba złowił rybę już, wiesz? Chodź, idziemy zobaczyć?
Nie.
Chodź, zobaczmy, co Rafał złowił. Zobacz, jaki karp. <laughs> Fajny?
Tak, fajny.
<laughs> No to super. Dobra, Wojtek, zarzucamy naszą wędkę. Taki miks zrobiłem. Pellet z tą zieloną zanętą wygląda naprawdę rewelacyjnie. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Zaraz zarzucę tutaj na wędkę syna i myślę, że coś złowi. No dobra, także tego miksu użyjemy. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Cyk. Wygląda spoko. To Wojtek, daleko, blisko, na środek?
Daleko.
Na środek, co?
Tak,
Na środek.
Rzuć tam pod brzegiem, najlepiej biorę.
Holuj, holuj, spokojnie. Tutaj sobie złap tą ręką, tutaj będzie ci łatwiej. To, a to holuj. No dasz radę ciągnąć, Wojtek? Puść mu.
Nie, tylko trzymam, wiesz, tu, żeby mu do wody nie poszło. Nie?
Dobrze. Jest, Wojtek, mamy rybę. Chodź tu, zobacz, ale rybę złowiłeś. Ja cię.
Super.
Poszła.
Piątka, Wojtek. Super. Twój pierwszy karp. Tak, dziadek, brawo.
Ja, dziadek, masz śliskie łapy jak.
<laughs> Bigfootowego łowienia dzisiaj niewiele. Ale może coś się uda. Dzionek już udany, mamy rybę. Wojtek z teściem złowili, z dziadkiem. Ło, jest piękne branie. Akurat wędkę robiłem. Pięknie, ja też coś mam. To jest właśnie ten nowy kijek, o którym wam mówiłem, że on się będzie nadawał świetnie pod duże ryby. No i w końcu jest test tej wędki, czyli Aero X1 z Shimano. Wędka 3,30 do ilu? 70 gramów. O, jest ładny, pełna łuski. I jest. No ładny karpik. Ładny. Całkiem ładny, fajny. Ło, branie na drugą wędkę. <laughs> No fajnie tak połowić sobie większe ryby w końcu. A nie te mikropłoteczki, leszczyki. Wojtek, jest ryba, chodź!
A ja dostałem frytki.
Dobra, Wojtek, trzymaj wędkę, trzymaj wędkę, tu jest duża ryba. Trzymaj. Trzymaj, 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 trzymaj kołowrotku. Trzymaj. Ja już złowiłem w międzyczasie też jednego, już wypuściłem. No. Ło, ale ucieka. Wow. Dobrze ci idzie. Tak, trzymaj. No już, ale nie kręć. Teraz już nie kręć, już nie kręć, nie kręć. Puść i jest. I pięknie, Wojtek. No i znowu na tą fioletową kulkę. Super. Łowisko specjalne to jest idealny czas, żeby posprawdzać sobie jakieś tam przynęty, zestawy. Spróbujmy w takim razie jeszcze jednej przynęty. Wojtek, co? Taka pomarańczowa, spoko?
Mhm.
Dobra. Stinky fruit, czyli taka śmierdzący owoc. Zobaczymy. No taką mniejszą, taką zawodniczą, wiesz. Zobacz, Wojtek, pytałeś się ostatnio, co to jest, tak?
Tak.
To jest taki psikacz water pellet. Czy pewno woda jest jakimś tam atraktorem. To jest akurat słodki, czyli do nawilżania zanęty. Akurat nam przeschła. Możemy popsikać i jeszcze zmienimy troszeczkę jej zapach, tak?
Ja chcę ja, ja chcę ja.
No to popsikaj. No i już wystarczy chyba, wiesz, trzeba zamieszać. Dobra, ściągamy wędkę, przerzucimy, co?
Ja.
Dobra, i wspólne rzucanie, nauka rzucania, uwaga. I Pięknie, Wojtek.
Ale daleko.
Daleko, co?
To.
I kładziemy na podpórkę, tak? Wciśnij. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie, synek. I co, czekamy na dużego karpia, co?
Tak, i na większego.
Tak. I Wojtek, będziemy podbierali rybę zaraz.
Karpie, karpie.
Podnieś do góry teraz kij. Podnieś do góry.
Dobra, dobra, spokojnie, bo czekaj, bo...
Tak, lin jest. Lin, daj. O, Wojtek, lin! Mamy lina, Wojtek! Twoja ryba ulubiona.
Moja ryba numer 3.
Twoja ryba.
Tak, moja ryba numer 3.
Jać. Tak. Fajna ryba, Wojtek?
Tak, ale jasny lin.
Jaka to ryba? Lin. To dotknij, zobacz, jaki fajny jest. No. Super, to co, wypuszczamy lina?
Tak, ja chcę jego złapać.
Pięknie, Wojtek. No i do wody. Super, brawo, piąteczka.
Ja chcę.
Wow. Ale odjeżdża, co Wojtek, chodź tu. Pomóc ci?
Ale no,
Ciężko, co? Duża ryba chyba jest, co?
tak większą.
Wow, patrz jak odjeżdża. Aj. No, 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 no. No i do góry. Super, Wojtek. Wojtek, synu, dziękuję za podebranie. Super. No i mamy drugą przynętę dnia. Tym razem pop-upy Green Ghost. One fajne są, bo taką fajną smugę robią. Puszczamy karpiszonka.
Tylko ty.
Plum. Przerzućmy drugą wędkę, bo tu się dawno nic nie działo. Na różowe dzisiaj nie biorą, także trzeba coś jeszcze innego założyć, jakiś inny kolorek. Chyba na żółty, takiego małego żółtego może. No to też jeszcze nie mówiłem. Hot fish. O, ale branie. No pięknie kijek się gnie pod większymi rybami. Bajka. Ale mi w brzeg poszedł. Wojtuś, razem trzymaj tutaj, pomożesz mi.
Okej. Ta ryba idzie?
Tak.
A jak ta ryba się nazywa?
Jest, brawo Wojtek. Karp. No dobra, także kolejny sportowy karpik do wody. O, ale branie. Widzisz, i dopiero co przerzuciłem. A dopiero co przerzuciłem. A jest ładny chyba. Na sam koniec. Niby nic się nie działo, a... Muszę go ściągnąć, żeby tam w zestawy nie wszedł.
Zaraz.
O, no mam nadzieję, że się uda ją wyjąć. Bo jest bardzo silna, największa chyba z dzisiejszych. Ale silny jest. Ja mam tutaj podbierak.
Ja wezmę.
O, jest duży, zobacz. Wojtuś, daj tacie podbierak. Daj tacie.
Ja to zrobię.
Wiem, Wojtuś, ale ten karp jest bardzo duży, wiesz?
Czemu?
No czemu? No bo taki duży wziął. Daj, puść, puść, puść. Wow.
Czy to ryba jest?
No duża.
Ryba, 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 ryba.
Ule jest ładny. O! Mamy go. O, jest poślak.
Ale ciężko.
Ty. No. 6 coś, czyli taki, no niecałe 6 kilo.
No, polewaj rybkę.
Okej. Jeszcze to wody musi być.
No, dawaj.
I na sam koniec dzisiejszej wyprawy taki piękny, koło 6 kilo. No cóż, tak mogę kończyć każdy wyjazd. Także puszczamy i lecimy do domu. Młodemu się spodobało łowienie, złowił kilka fajnych ryb. Wypuścił też sam lina, także super. Puszczamy. No to teraz oficjalnie będziemy kończyli łowienie. Wojtek, jak się podobało?
Fajnie.
Fajne, duże ryby, co?
Tak.
Co, przyjedziemy tu jeszcze?
Tak.
No to super. No dobrze, także młody zadowolony, teść również, także wyjazd mega udany, no i przypieczętowany naprawdę fajną rybą na koniec. Także jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to standardowo zostawcie pierdoły, a my widzimy się w kolejnym odcinku Wędkuj z Bigfootem.